Moja mama papierosy pali, mnie nie słucha, tylko pali dalej. Wczoraj mi przyrzekła, że nie będzie już, że zostanie po nich tylko kurz. A ja, a ja, tak bym chciała, by nie gryzł w oczy z papierosów dym. A ja, a ja, tak bym chciała, by nie gryzł w oczy z papierosów dym. Moja mama wcale mnie nie słucha, tylko dalej się na bokach ru. Wczoraj mi przyrzekła, że nie będzie już i że od nich nie dostanie róż. Wczoraj mi przyrzekła, że nie będzie już i że od nich nie dostanie róż. A ja, a ja, tak bym chciała, by, żeby świat był dobry, a nie zły. A ja, a ja, tak bym chciała, by, żeby świat był dobry, a nie zły.